Jaka kurde szóstka? Co za ciapudrak. Brat, pałeczka i V. V, pałeczka.
<laughs> Trzeba od razu wszystkich
Mhm.
przeprosić.
No nie no, jakby jeszcze się łapię w tym w losowaniu, ale zasługujesz na kopa.
<laughs> Ale naprawdę nie wiem, jakoś mi się tego. A ty nie mogłeś wcześniej kłapać, jak ja mówiłem szóstka?
<clears throat> Nie pomyślałem, że o to ci chodzi, wiesz? Nawet, nawet mi do głowy nie przyszło.
Ojejku, jejku, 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 jejku. No tak, no to żeśmy lekko, ziebko żeśmy zlamili. Tak, tak, tak troszeczkę.
O, nie no, ale w sumie bitwa nie jest zła. Znaczy jest to dla mnie gorsze losowanie, ale nadal w moim tierze. W sensie zasięgu mojego czołgu.
Chyba bogowie Wota wynagrodzili.
Tak, swoją nieumiejętność czytania rzymskich, rzym, rzymskich cyfr.
Tak jest. Chyba tak.
Dobra, nie, całkowicie nie znam układu tych uliczek, szczerze mówiąc.
Ja też.
Całe życie, znaczy całe życie, całą swoją karierę w Wocie jeździłem tam na jeden dwa. I tutaj się trochę gubię.
Poczekajmy na resztę. To już pusto w tym mieście. Jeszcze nie dojechali?
Nie, nie.
Druga flanka raszuje.
No dobra, gdzie są przeciwnicy?
No właśnie też się zastanawiam gdzie.
Jakiś A M X się ukazał. Tutaj coś do ciebie jeszcze styrało, styrało. Pewnie cię A M X zobaczył. Jakiś kurz się za tobą pokazał chyba.
No bo przejechałem samochód.
O, za mną też.
<laughs> Dlaczego się zatrzymujesz na zakręcie?
Wiesz co, bo tak jakoś...
Ty, tu nikogo nie ma.
No, Churchill dostał niebieskiego tego znaczka.
To może ten Churchill w nas strzela.
Mnie nie trafił.
Ty no, gdzie są wszyscy?
Może ty, może oni tam wszyscy tam na tej drugiej flance są i boją się naszych dwóch czołgów.
To musiał poczuć.
Artę znalazłem.
Dorwaliśmy go.
Drugi strzał na ślepo. U, coś mi śmigło nad tym, nad, nad kaszkietem.
Cito.
Mm.
Nie, czekaj, ciche.
Ciche, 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 ciche.
Ciche czołgi. Hellcat już ten.
A ja nie mam smutnego czołgu.
Agro.
A ja nie mam smutnego czołgu. Tam jest kawałek prostego, może się uda. Dobra. Brat, nie mogę sobie znaleźć miejsca. Chorobcia.
Jesteś kotem?
Proszę?
Jesteś kotem?
Dlaczego kotem?
Hmm?
Kotem to już bym w nich pruł. Osiemdziesiątką piątką pojechałem.
Nie, ja mówię, jesteś kotem, w sensie nie możesz sobie znaleźć miejsca. Kręcisz się, robisz miał.
A, w ten deseń. Tak, jestem kotem. No kto mi zdjął tego hamla? No, znalazłem kawałek płaskiego, to mi wszystkich wszystko rozpufali, no. I nic w tej bitwie nie zrobię.
Ja nawet zaraz czy dwa trafiłem w kawałek.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No, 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 no. Panie Churchill, nie ruszaj się pan. Zostawić mi Churchilla? Nie trafiłem. To by było na tyle.
Co, co oni robili przez całą tą bitwę?
Nie wiem. Tak jakby cała ichnia drużyna dyskonekta dostała.
No? Dziwna bitwa. Naprawdę dziwna bitwa.
Hmm, zarobiłem dwadzieścia kawałków. Nie wiadomo za co. Za trzy strzały. Hmm, to było coś dziwnego.